Piesio mądry, śliczny, tak, piękny piesek, bardzo mądry piesek. Pokaż mordeczkę. Piękny piesek, super, tak, super piesio.
Irysku, a cieszysz się troszeczkę?
Bardzo się cieszę, pokaż, jak się cieszysz, chodź, chodź, tak, pokaż, jak się cieszysz, pokaż, jak się cieszysz, no chodź troszeczkę, chodź troszeczkę.
Trochę radości mamy, dzieciakiem jesteśmy.
Mądry piesek. Dawaj mordkę, daj buziaczka, daj buziaczka. Bardzo grzeczny. No.
Basiu, jak się chodzi z nim na spacerach?
Co?
Jak się z nim chodzi na spacerach?
Słuchaj, no oprócz tego, że ciągnie, to jest wesolutkim pieskiem.
Ale skorygujesz jego ciągnięcie.
Mam nadzieję, przynajmniej się staram. Mam tutaj smaczki, tak, taki argument przekonywujący. Chodź, chodź tak. On jest po prostu bardzo zainteresowany wszystkim. Wszystkim. Wszystkimi zapachami, wszystkimi śladami. Taki jest młodziak jeszcze.
Irysku?
Młodziak.
Irys? O, dobrze, zbliżenie na mordkę, uwaga. Uwaga, zbliżenie na mordkę, uwaga, zbliżenie na mordkę, uwaga, zbliżenie na mordkę.
Mordka, śliczna mordka.
Hi, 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 hi. Hi, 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 hi.
Co to jest? Co tam jest?